Cześć, tu Anima. Jakiś czas temu natrafiłam na świetne ćwiczenie Bashara i właśnie tym ćwiczeniem chcę się z Wami podzielić. To ćwiczenie jest tłumaczeniem sesji Przygotowując się na kontakt jeden zero jeden i Bashar w trakcie ćwiczenia wyjaśnia, czego ona dotyczy i jakiego rezultatu możecie się spodziewać. Ja z mojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że to ćwiczenie jest naprawdę świetne, zwłaszcza dla tych, którzy wychodzą z ciała, daje niesamowitą świadomość. Świadomość jest jak fizycznej rzeczywistości. Także będzie bardzo pomocne dla Was. Naprawdę jest ekstra. I ćwiczenie będzie miało formę prowadzonej medytacji. Dlatego usiądźcie sobie wygodnie albo się połóżcie i zaczynamy. Zamknij oczy i weź trzy głębokie oddechy. Wyobraź sobie teraz, że twoje trzecie oko i zatoki za oczami i po obu stronach nosa wypełnia niebieska, lodowata lub gorąca, wibrująca energia. Poczuj, jak ta niebieska, wibrująca energia wpływa do zatok, ożywiając je, obmywając i stymulując, ożywiając magnetyt, który jest w zatokach, uaktywniając zmysł magnetycznej orientacji, który jest naturalnym zmysłem, który posiadasz. Wyobraź sobie teraz, że z zatok i całej twarzy powstaje niebieskie pole magnetyczne dookoła twojej głowy, z jednym biegunem na czubku głowy, a drugim wewnątrz gardła. Poczuj, jak te niebieskie elektromagnetyczne linie obracają się, obracają, obracają dookoła głowy. Z punktem głęboko osadzonym w środku mózgu, pomiędzy dwoma półkulami mózgowymi. Wyobraź sobie ten świecący niebieski punkt we wnętrzu mózgu i jak przesuwa się Zauważ, że punkt ten może pojawić się w każdym miejscu w mózgu, bez względu na to, że naukowcy uważają, że mózg podzielony jest na różne strefy, które odpowiadają za różne funkcje. Możesz przesuwać w wyobraźni tę świecącą niebieską gwiazdę w górę, w dół, dookoła, na boki, w prawo, w lewo, podczas gdy elektromagnetyczne linie obracają się dookoła głowy, zmieniając się, gdy przesuwasz tę świecącą gwiazdę czy też punkt. To wzbudzanie zmysłów, nowych zmysłów, zapomnianych zmysłów, wzbudzanie obcych zmysłów, których nie przypuszczaliście, że nawet posiadacie. Umiejętność wyczuwania nowych rzeczy, o których nie mieliście wcześniej pojęcia, że istnieją. Niewidzialnych rzeczy, które cię otaczają, a o których nie masz pojęcia, ale one zawsze były obecne. Duchy, różne istoty. Nie bój się, nic cię nie skrzywdzi. Stajesz się tylko świadomy, świadomy tego, co już istnieje. Właśnie obudziłeś nowy zmysł, wiedz, że jest on po to, by ci służyć i byś z niego korzystał. Pamiętaj, że z każdym ćwiczeniem tej medytacji uaktywniasz i integrujesz ten właśnie zmysł ze swoimi fizycznymi. Dzięki niemu zaczniesz postrzegać nowe, zadziwiające rzeczy, zaskakujące rzeczy. Jednak pamiętaj, że to tylko zmysł, który integrujesz ze swoimi ludzkimi. To pozwoli doświadczyć ci więcej tego, co jest. Pamiętaj, że wszystko jest częścią kreacji. Wszystko zawiera się w kreacji i nic nie jest poza nią. Ćwicz ten zmysł, kiedy tylko zechcesz i wiedz, że za każdym razem wzmacniasz ten zmysł, aż stanie się tak naturalny jak wzrok, jak słuch, jak zapach, jak smak, jak odczucie. Staniesz się świadomy wibracji. Możesz słyszeć, widzieć, czuć i smakować rzeczy, które wydają się niewidzialne, ale twój nowy zmysł będzie dowodem, że te rzeczy istnieją. Być może w równoległej rzeczywistości lub w innym wymiarze. To dowód, że poszerzasz swoją świadomość poza ramy fizyczności, poza stare definicje w nowe rzeczywistości. Powiem tak. Intuicyjnie pisarze na waszej planecie stworzyli pojęcie tak zwanej strefy zmierzchu. Tak, to prawda, istnieje takie miejsce.
To wzorcowa rzeczywistość, która istnieje krok powyżej fizycznej rzeczywistości. Funkcjonuje ona jako pusty szablon dla fizycznej rzeczywistości. W tej strefie zmierzchu możecie zbudować cokolwiek chcecie zamanifestować w fizycznym świecie. I ten nowy zmysł pomoże Wam jak kompas dostroić się do tej wzorcowej rzeczywistości, do tej strefy zmierzchu. To jak szablony, które ustawiasz w sposób, który chcesz i z czasem, jak będziesz potrafił ustawiać te szablony w tej strefie, wzmocnisz swoją energię w fizycznej rzeczywistości, będziesz kanałem energetycznym, przez który ten ustawiony przez ciebie szablon zamanifestuje się w fizycznym świecie. Ten zmysł jest zmysłem strefy zmierzchu, strefy krok powyżej fizycznego świata, na krawędzi. I możesz poszerzyć swoją świadomość do tego miejsca. Użyj tego, to potężne narzędzie. Używasz tego narzędzia, ale nieświadomie. Teraz uczysz się go używać świadomie. Wzorcowy poziom, strefa zmierzchu. Ona istnieje. Użyj jej. Wszystko jest możliwe z każdym dniem. Coraz bardziej i bardziej. Teraz weź głęboki oddech. Kolejny. I trzeci. I poczuj, jak ten nowy zmysł zakorzenia się w twojej świadomości. I że za każdym razem, gdy go ćwiczysz, staje się coraz lepszy i lepszy. Teraz weź kolejny oddech. I otwórz oczy. Yy, to koniec ćwiczenia. Yy, od siebie powiem, że teraz to jest moje ulubione ćwiczenie i naprawdę polecam je. Efekty są niesamowite. Pozdrawiam, cześć.